Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku naszego kanału. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co dla każdego nastolatka jest absolutnie kluczowe, o idealnym pokoju młodzieżowym. Pokój nastolatka to nie tylko miejsce do spania. To jego własny świat, prywatna przestrzeń, gdzie się uczy, rozwija pasję, odpoczywa i wyraża swoją osobowość. Dlatego tak ważne jest, aby był wielofunkcyjny, wygodny i dopasowany do indywidualnych potrzeb. Zacznijmy od strefy nauki, absolutnego fundamentu każdego pokoju nastolatka. Kluczowe są trzy elementy: dobre oświetlenie, ergonomiczne biurko i wygodne krzesło. Najlepiej, gdy biurko stoi blisko okna, zapewniając dostęp do naturalnego światła. Dodajcie porządne półki na książki, organizery na przybory szkolne i tablicę korkową lub magnetyczną. To nie tylko pomaga w organizacji, ale uczy systematyczności. Strefa snu to kolejny kluczowy element. Po intensywnym dniu nauki i zabawy nastolatek potrzebuje porządnego odpoczynku. Wygodne łóżko z pojemnikiem na pościel, miękkie poduszki i kolorowe narzuty to podstawa komfortu. Jeśli pokój jest niedużych rozmiarów, świetnym rozwiązaniem są łóżka na antresoli. Zyskujecie dodatkową przestrzeń pod spodem, którą można przeznaczyć na mini biuro, szafki lub strefę relaksu. A teraz moja ulubiona część, strefa hobby i przechowywania. Każdy nastolatek ma swoje pasje, czy to muzyka, sport, gry, książki czy sztuka. Dlatego warto zaplanować przestrzeń, która będzie elastyczna i dostosowana do zainteresowań. Modułowe regały, szafki na kółkach, które można łatwo przestawiać, to świetne rozwiązania. Miejsce na sprzęt muzyczny, komputer, kolekcję płyt, książek czy sprzęt sportowy. Kolorystyka i styl. To zależy wyłącznie od osobowości nastolatka. Może to być minimalistyczne wnętrze w neutralnych barwach, industrialne akcenty z metalem i cegłą, energetyczne kolory lub skandynawska prostota. Najważniejsze, aby nastolatek czuł się w tym pokoju dobrze i mógł go w jakimś stopniu personalizować. Praktyczne rozwiązania to absolutna podstawa. Łóżko z szufladami, składane biurko, pufy ze schowkiem, ściana magnetyczna na notatki. Takie elementy sprawiają, że przestrzeń staje się naprawdę funkcjonalna i dostosowana do zmieniających się potrzeb. Pamiętajcie, pokój nastolatka to nie tylko miejsce do spania. To jego własny świat, przestrzeń do nauki, rozwijania pasji, odpoczynku i realizacji marzeń. Im bardziej będzie dopasowany do jego potrzeb, tym chętniej będzie w nim przebywać. Spodobały Wam się te pomysły? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. A jeśli chcecie zobaczyć więcej inspiracji, subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku.